Pan doktor Artur Zagajewski, panie doktorze. Przedziwna, ale i piękna roślina. Co to jest?
Tak, roślina jest bardzo oryginalna, dostałem ją kilka lat temu. Łacińska nazwa to Amorphophallus konjac, prawda? Czyli bardzo oryginalna roślina pochodząca z rejonów takich azjatyckich, takich rejonów tych cieplejszych, tropikalnych, gdzie teraz ma swoje 5 minut. Rozeta liści, proszę zauważyć, na potężnej łodydze, masywnej, bo tutaj jest taka ciekawa cebula, wypuszcza teraz wielki liść, żeby asymilować, czerpać energię ze słońca, składniki mineralne. Ten liść znacznie będzie większy i stworzy taki wspaniały parasol, prawda? I następnie ten liść będzie utrzymywał się przez 2-3 miesiące, czyli tak do września, do października. Potem on zamiera, roślina przechodzi okres zimowego spoczynku, a w lutym wypuszcza ciekawą taką pochwę, która bardzo nieprzyjemnie pachnie, bo zaprasza różnego rodzaju muchy żywiące się padliną albo po prostu takie, które są wartościowe. Mamy w świecie tropikalnym taką roślinę raflezję, taka największy ten kwiat świata, gdzie też jest bardzo ten odór nieprzyjemny. Tu jest podobnie, ona jest o mniejszych rozmiarach, natomiast wypuszcza taką oryginalną pochwę, taką, gdzie ten zapach człowieka zniechęca, natomiast zaprasza te zapylacze. Bardzo ciekawa polska nazwa dziwidło, bo naprawdę zaskakuje, zadziwia swoim kształtem kwiatu, ale również także i liści.
A ona się nie rozgałęzia?
Atrakcyjna. Ona będzie miała cebulki, tu się nie rozgałęzi. Z jednej bulwy wypuszcza tylko jeden liść, ale potem są cebulki potomne. W związku z tym to już widzę, wypuściła maleństwo, czyli to już jest sadzonka, tak, kolejne.
Czyli z tej cebulki potomnej.
Ten jest masywny, prawda? Czyli ja już jak przejdzie okres spoczynku, rozdzielę, ta zacznie nową przygodę w oddzielnej donicy, może bezpośrednio posadzona w podłożu, natomiast ta już proszę też majestatycznie wygląda. Zdrowa, bardzo egzotyczna i łatwa do uprawiania w domu, więc nie, bo oczywiście musimy pamiętać, żeby ją teraz zraszać, żeby ją zasilać, pomyśleć o takim przepuszczalnym, fajnym podłożu, natomiast potem zapominamy o niej, a tylko no ta styczeń, luty, no jak nie będzie nieprzyjemnie pachniała, no to wtedy można dać ją gdzieś do piwnicy albo w jakieś miejsce takie, gdzie od czasu do czasu będziemy tylko przychodzić i zrobić zdjęcie.
No właśnie, wymaga szczególnej pielęgnacji. No właśnie.
Natomiast no, przez te kilka miesięcy może być bardzo atrakcyjnym uzupełnieniem naszego salonu, mieszkania i może po prostu zainteresować osoby odwiedzające, no bo cóż to jest, prawda? Czyli cała historia związana z dziwidłem, a jeszcze przecież proszę zobaczyć, jak ona jest masywna, te centki, ta forma, no naprawdę bardzo egzotyczny przybysz z odległych krain.
Tak, jest zupełnie inna niż wszystkie rośliny. Taka trochę palmowata. Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję serdecznie.